Mieszkanie pod murowaną gośliną na parterze, składające się z dwóch pokoi, kuchni, łazienki, korytarza oraz piwnicy. Samochód możemy schować w garażu, a grillować i odpoczywać w ogrodzie. Mieszkanie jest ogrzewane wspólną kotłownią, także nie martwimy się o ciepło zimą. A teraz pokażę Wam ogródek. Chodźcie. W ogrodzie przed mieszkaniem, jak i z tyłu za garażem możemy spokojnie sobie pogrillować, odpocząć. A po więcej zapraszam do ogłoszenia i serdecznie zachęcam do śledzenia nas w mediach społecznościowych. Cześć!